Anywhere TV w ramach uliczek Fabryki Norblina. Dzisiaj dużo muzycznych akcentów. Ze mną Leon Krześniak, młody artysta, wokalista, autor tekstów, jak również producent. Jeden z bardziej rozpoznawalnych na polskiej scenie muzycznej, młodego pokolenia.
Okej, dzięki, <laughs> witam wszystkich. Hej.
Zdecydowanie. Cześć, cześć Leon. Powiedz mi, no intensywnie chyba u Ciebie, co? Od kiedy też wystartowałeś ze swoją solową karierą, bo tak przeglądałam sobie Spotify i praktycznie no mam wrażenie, że co chwilę jest jakiś nowy, czy to twój utwór, czy kogoś, jakiegoś innego artysty, który produkowałeś.
Tak, obrałem teraz taką strategię, żeby też chwalić się na moim profilu Spotify'owym fajnymi współpracami, więc nagle można zobaczyć, ile rzeczywiście się dzieje, bo wcześniej słuchaczom mogło się wydawać, że po prostu piszę tylko dla siebie.
Mhm.
Część oczywiście ludzi z branży no, wiedziała o tym, że po prostu często i gęsto współpracuję z dużymi artystami. No ale teraz gdzieś to się spina w jedną całość i można zobaczyć, że co chwila jest jakaś premiera.
Mhm.
Teraz akurat wiadomo, no jestem po swojej premierze, po piosence Wiem, co z nami będzie, ale w międzyczasie się też trafił wiralowy hit z Zalią i Miu, który po prostu teraz kosmicznie jakoś działa.
No dokładnie. A to też inny zupełnie klimat tutaj, proszę, rap.
Tak, aczkolwiek inspirowaliśmy się przy tym utworze mocno latami 2000, czyli produkcjami Timbalanda.
A, czyli jednak powrót cały czas do tego vintage stylu u Ciebie się utrzymuje.
No, to może to nie jest... To powiedzmy jakby no, robiliśmy muzykę w stylu takiej bardziej urban, nie?
<laughs> Mhm.
Semi-rapową, więc po prostu trzeba było znaleźć... Julka, w sensie Zalia, też ma zawsze raczej inspiracje oldschoolowe sprzed kilku dekad. No ale tutaj było takie zetknięcie z czymś super nowym, więc też nie mogło być to rozbieżne. Stwierdziliśmy, że najlepiej uderzyć w lata 2000, żeby po prostu połączyć te dwa światy. I to mega zadziałało. I chyba ludzie dawno po prostu nie słyszeli takich brzmień, albo właśnie jakaś nostalgia już tam się zaczyna pojawiać, bo zaczęło to świetnie działać.
Mhm. Mhm. No jasne, no chyba 5 milionów już jest na Spotify?
To ma jakieś tam 600 tysięcy dziennie odtworzeń, to jest jakieś szaleństwo.
Wow, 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 wow.
No.
No to się dzieje rzeczywiście dużo. No ale wracając, rozpocząłeś swoją solową karierę od tego roku, tak? Już trzeci utwór wyszedł niedawno, wiem, co z nami będzie.
Tak.
No nie mogę nie zapytać, dlaczego zdecydowałeś się, żeby zacząć solowo? Czy to wymagało odwagi? Wcześniej nie było takiej odwagi do tego?
Nie, odwaga była wcześniej, nawet przed produkcją, bo ja przez lata koncertowałem jako muzyk, jako gitarzysta. Pandemia spowodowała, że się zamknąłem w domu, zacząłem produkować i moja droga od tamtego momentu poszła właśnie stricte w stronę produkcji i piosenkopisarstwa, songwritingu, wszystkiego, co się łączy właśnie na tworzenie utworu od zera. Ale znalazłem po drodze ludzi, którzy uwierzyli w moje autorskie, stricte śpiewane utwory. No to się okazało, że to jest wytwórnia Kayax. I po prostu poszliśmy w to. Ja tęskniłem za koncertowaniem, tęskniłem za tym, żeby po prostu spotykać ludzi na backstage'ach, żeby widzieć jakiś mały lub większy tłumek przed sceną. Zresztą ostatnio no, w tę niedzielę grałem tutaj właśnie w Fabryce Norblina i było pewnie Kilkadziesiąt osób, ale na start mojej solowej drogi to jest i tak wielka satysfakcja, żeby po prostu zobaczyć taki mały tłumek i super, super.
Mhm.
Już niektóre osoby, których nie znałem zupełnie, śpiewały ze mną teksty piosenek, więc jest dla kogo to robić po prostu.
Mhm. No to od razu zapytam, jak ci jest na tych scenach w takim razie już tak trochę jako frontman?
Ja się dobrze czuję na scenie. Ja się dobrze czuję na scenie.
Dobrze.
Od najmłodszych lat miałem jakby tą ogromną pasję do muzyki. Oczywiście teraz czuję się swobodniej, będąc w studio, no bo gdzieś przez ostatnie lata te godziny przede wszystkim tam spędzałem. I scena jest czymś bardziej stresującym, ale zarazem też ekscytującym. Po prostu jest większa amplituda emocjonalna na scenie niż w studio.
Mhm. Mhm.
Nie?
Jasne. Chciałabym trochę też nawiązać do tego nowego utworu, bo on jest taki lekki, wakacyjny. Akurat tak fajnie też opisaliście, że przywołuje nam to słońce, które rzeczywiście, którego nam brakowało tutaj przez ostatnie <laughs> miesiące na pewno w kraju.
Brakuje przez 8 miesięcy w roku albo więcej.
Zwłaszcza, <laughs> oj tak, coraz więcej. Zwłaszcza, że zainspirowało cię Włochy?
Bardzo, bardzo. Generalnie, wiadomo, ten utwór nie powstał w 3 dni po wakacjach, prawda?
Mhm.
Ten klip był zaplanowany wcześniej. Wiedzieliśmy, że po prostu złapię ze sobą kamerkę na wakacje i że to się połączy w jeden jakiś fajny koncept nasłoneczniony. Ale ogółem, no, Włochy to jest mój konik wielki. Byłem wielokrotnie i zwiedzam za każdym razem inną część.
Mhm.
I jakoś tak mam, że to tęsknię za słońcem. To jest po prostu życiodajna siła i po prostu lubię się tym naładować i lubię też to zawrzeć w muzyce. Po prostu taki mam jakiś w sobie naturalne dążenie.
Mhm. To być może później, w późniejszym czasie trochę nie myślisz o przeniesieniu się w ciepłe zakątki? <laughs>
<laughs> Może, ale to teraz tyle się dzieje i będąc w Warszawie jest tyle wspaniałych rzeczy do robienia i tyle artystów do spotkania, że to jest zupełnie jakaś odległa sprawa.
No właśnie. Mhm. Mhm.
A
A powiedz mi, bo nawiązałeś do teledysku, że sam gdzieś ten klip stworzyłeś. Lubisz tak sam nad wszystkim czuwać? Od produkcji?
jeśli... Znaczy ja lubię też zaufać komuś i lubię mieć, raczej jestem team playerem, ale tutaj wiedziałem, że w momencie, w którym padł taki pomysł właśnie w teamie takim najbliższym, że a może właśnie skoro jedziesz teraz na tą Sycylię, to właśnie będzie pasować.
Mhm.
No i ja już wtedy wiedziałem, jak to zrealizuję. Wiedziałem, że mi się podoba chociażby takie szczegóły techniczne, że cały czas jak w starym westernie się zoomuje obraz. Jakby ja mam jakieś takie inspiracje też zawsze wizualne, tylko No, muzyka jest moim konikiem pierwszym, nie mam aż tyle czasu, żeby wszystko dokładnie zaplanować, kadr po kadrze i w montażu.
Mhm.
Dobrze, że mam team, który wie, o co mi chodzi. Także no tak, no nie jest to.
Mhm. Ale w tym wypadku też, bo widziałam tuż jeszcze przed naszą rozmową, że bardzo tak lekko też nawiązując do samej piosenki, że przyjemnie się oglądało, przyjemne dla oka kadry. No zwłaszcza zresztą Włochy, więc tak.
Tak, Sycylia, no fajnie się to zlepiło. Zachęcam wszystkich do obejrzenia.
Zachęcamy do obejrzenia na pewno.
Tak.
A powiedz mi, czy dobrze gdzieś doczytałam, doszukałam się, że sam utwór i tekst gdzieś tam trochę przeleżakował?
Przeleżakową, no myślę, że już teraz to będzie z 2,5 roku, może nawet 3 lata.
Mhm. Dużo masz takich?
Spora część płyty, która nadchodzi, to są utwory, które poleżały. No bo ja produkując dla innych gdzieś tam cały czas miałem potrzebę tworzenia stricte dla siebie. Po prostu czekałem na ten moment, żeby właśnie znaleźć ludzi, którzy w to uwierzą po prostu w pełni.
Mhm.
Więc to jest taka mieszanka takich 3 dwuletnich utworów z takimi najświeższymi. No i teraz akurat jest czas, myślę, że jesień będzie jeszcze takim czasem, w którym zostanie otwarta furtka na to, żeby dopisać kilka nowych rzeczy, które są bardziej aktualne. Bo o tyle jest to fajna sytuacja, że mogę pokazywać te starsze utwory, które już w mojej głowie przynajmniej tą próbę czasu zniosły, czyli po 2 latach nadal mi się podobają, to znaczy, że raczej warto je pokazać.
Mhm.
To o tyle część właśnie trochę zaczyna tak gdzieś tam, no czuję, że można je zamienić na coś świeżego po prostu.
Okej. Czyli jednak perfekcjonista trochę?
Tak, tak. Więc ja wyznaję taką zasadę 8 na 10, to znaczy, że już można wystawiać. Kiedyś byłem perfekcjonistą i bym nic nie wystawił, a jak jest właśnie takie dobre 8 na 10, w mojej ocenie, to znaczy, że jakby trzeba dać temu szansę po prostu.
Mhm. To jest mocne.
Poza tym dużo się uczymy podczas każdej premiery, wydając piosenki. Można to przeanalizować, dlaczego to działa, dlaczego to nie działa. Jakby cała ta droga jakby jest fajna, nie?
Mhm. No właśnie, a propos tego też chciałam nawiązać, no bo do twojej drogi producenckiej, bo jesteś autorem no naprawdę hitów i tutaj możemy też przywołać, że chociażby Tam słońce, gdzie my Wiktora Dyduły, Bezsensownie Zali, zresztą kilka nawet piosenek Zali. Tutaj
Tak, no z Zalią dużo pracujemy, no tak, tak, tak.
powiedzieliśmy na samym początku zresztą najnowszy singiel. Ostatnio Pół na pół Mroza też, więc genialnie.
Tak. Mhm.
Powiedz mi, no trochę tych hitów jest. Ja od razu chciałoby się zapytać, czy ty masz jakiś przepis albo da się radę wyczuć, że dany singiel ma potencjał do tego, żeby być hitem. Czy to jest na etapie tej pracy studyjnej już można coś, czy za każdym razem jest to zaskoczenie?
Zawsze jest jakieś zaskoczenie.
Nawet jeśli gdzieś utwór od pierwszych momentów wykazuje cechy takiego, można powiedzieć, że może być komercyjnie udanym utworem, mam na myśli, że po prostu sprawdzi się w stacjach radiowych i że ma jakąś szansę wiralowości, ale czasami też jest zaskoczenie w drugą stronę, to jest nie do przewidzenia sytuacja. Był na przykład taki przebój radiowy, który stworzyłem razem z Ignacym, który się nazywał Czekam na znak, to było ze 2 lata temu, myślę.
Mhm.
I miało to pierwsze miejsce we wszystkich dużych stacjach i przez naprawdę długi czas było wyżej na listach niż utwory Dawida Podsiadło i Sana w tamtym momencie. Ja miałem...
A też przepraszam, że ci przerwę, musimy powiedzieć, że w sumie to też nie jest utożsamiane z popularnością danego artysty tylko, prawda? Bo tutaj mówimy o Mrozu, który no, jest na top, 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 a Ignacy jeszcze wtedy chyba nie był tak dosyć znany.
Tak, Ignacy zaczynał. On był po programie i to był tam trzeci czy czwarty singiel.
Zaczynał.
Wiedzieliśmy, że ta piosenka jest po prostu przyjemna.
Mhm.
I chcieliśmy ją wystawić, bo po prostu była przyjemna do słuchania i koiła nerwy.
Mhm.
I z jakiegoś powodu, ja nie wiem, jakie tam zadziałały siły kosmiczne, to się stało największym hitem tamtych kilku miesięcy, więc to nie da się tego przewidzieć, natomiast wiadomo, że po iluś tam wyprodukowanych piosenkach, skomponowanych piosenkach, pewne patenty da się zastosować i czasami można próbować po prostu popchnąć piosenkę, no bo właśnie ma się to doświadczenie, że to działało, to nie działało i tak dalej.
Mhm.
Ale też ja staram się wyzbywać takiego podejścia, bo nie o to chodzi, żeby to robić mechanicznie i właśnie się jakby napinać na ten sukces. Najfajniej jest, jak właśnie się zrobi piosenkę dla fanu i coś wybucha.
Mhm.
No i my zrobiliśmy chociażby tą teraz, o której wspominaliśmy właśnie z Alia Miu, dla fanu. W ogóle na takim luzie ja do tego podszedłem, że na zasadzie
Mhm. Ale to tak z większością rzeczy w życiu chyba jest.
no właśnie ta napinka nie jest zbyt fajna i niekoniecznie daje ten pożądany efekt.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, jeżeli już te hity są na tych listach przebojów i słyszysz je w radiach, to jest taka duża satysfakcja, czy to jest raczej taki sygnał, że stawiasz sobie poprzeczkę, wiesz, coraz wyżej jest ciężej?
Co jest troszkę też przekleństwo ambicji, że za pierwszym razem to robi niesamowite wrażenie, a potem trochę człowiek to już ogranicza te emocje, może po prostu dla bycia po prostu bardziej stabilnym, bo jakbym codziennie skakał po prostu do góry, gdybym tylko usłyszał ten jakiś utwór, który wyprodukowałem albo który sam śpiewam w radio, to pewnie bym po prostu nie był w stanie <laughs> normalnie funkcjonować.
Mhm.
Więc myślę, że tak jak w każdym zawodzie, nie? Tak jak na przykład lekarze są na coś na początku, na nich robi coś ogromne wrażenie, a potem występuje jakieś takie uśrednienie tych emocji, to tutaj jest tak samo. No.
Mhm.
Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia, mogę to przyznać. Nie spodziewałem się, że kiedyś to powiem, bo raczej myślałem, że o, mi tam jeden wystarczy, już tam. Ale to jest fajne, no, bo można spotykać wspaniałych artystów po drodze, po prostu robić fajne rzeczy, to jest w tym najfajniejsze.
Mhm. Coraz więcej drzwi się też otwiera, więc jest jak najlepiej.
Tak, zdecydowanie. No ja bym nie pomyślał, że może nie mogę dużo zdradzać, ale no właśnie Na pewno z niej będzie ostatni utwór z Mrozem.
Mhm.
A teraz też w moim studio goszczę takich artystów, których kiedyś tylko byłem w stanie podziwiać no, jako członek publiczności po prostu na festiwalach Męskie Granie, czy gdzieś na jakichś fajnych, fajnych bardzo wydarzeniach.
Mhm.
No więc podjarka.
Fajnie, super. A powiedz mi, no posiadanie troszeczkę tych hitów na koncie, czy to wiąże się troszeczkę z taką lekką też presją? Nie mówię już zewnętrzną, bo to nie o to chodzi, ale taką wewnętrzną troszkę?
Jeśli chodzi o mój projekt, tak?
Tak, też.
Właśnie paradoksalnie nie, dlatego że właśnie to, że mam te gdzieś tam na koncie, można powiedzieć, te przeboje, raczej daje mi ten spokój, raczej daje mi to przeczucie, że zawsze mogę zrobić z kimś coś fajnego i dużego, co nasyci mnie tak na zasadzie, że okej, umiem to robić, że to jest duże, że ludzie słuchają i mnie to spełnia. Ja, tak jak mówię, jestem team playerem też, czyli jeśli mój przyjaciel ze studia osiąga też jakieś wyżyny, to ja totalnie się tym cieszę, a nie mam takiego poczucia, że przecież to ja napisałem, dlaczego ja nie świecę tam twarzą.
Mhm. Może to jest ta tajemnica sukcesu.
Ja do swojego projektu podchodzę tak, że po prostu stworzyłem kawałki, które lubię, których mi brakowało na naszym rynku i po prostu mam nadzieję, że znajdę osoby, które w to po prostu wejdą i zostaną ze mną na dłużej, ale nie napinam się na to, żeby to było jakieś niesamowicie wielkie.
Mhm. No jasne. A powiedz mi, a w takim razie odpowiedzialność jest większa, jeśli chodzi, bo wiesz, w twoim solowym projekcie to ty jesteś na pierwszej linii frontu.
Odpowiedzialność jest podobna, bym powiedział, ale rzeczywiście gdzieś wchodzą takie inne rzeczy jak ta cała otoczka social mediowa i tak dalej.
Mhm.
Jak jestem producentem i kompozytorem utworu, no to w zasadzie moja praca kończy się w momencie, w którym wysyłam komuś gotowy plik audio
Mhm.
i potem tylko trzymam kciuki, żeby było fajnie, a tutaj jednak jest dodatkowa praca do wykonania.
Mhm.
Trzeba się w tym odnaleźć. Myślę, że tutaj jeszcze mam sporo do odkrycia.
No właśnie, odnajdujesz się w social mediach?
Część z tych rzeczy lubię, część z tych rzeczy traktuję jako obowiązek po prostu.
Mhm, mhm. Jasne, rozumiem. A powiedz mi jeszcze w kontekście produkcyjnej pracy, bo to zawsze mnie ciekawi, czy jeśli chodzi o producentów, kompozytorów, w jaki sposób, jaki to jest proces u ciebie? Bo jak rozumiem, też trudno jest, żeby zachować, wiesz, styl, autentyczność też danego artysty. Każdy artysta jest inny, ma swój własny styl, ale też, żeby gdzieś myśleć też o ich wizji trochę artystycznej, nie?
Tak.
Żeby się wpasować. Czy to jest wyzwanie?
Ja totalnie jakby wyznaję to, że pomysł, który jest dobry, jest po prostu dobry i nieważne, od kogo on wychodzi. Czyli nie, tworząc właśnie nie zdarza mi się, żebym podchodził do tego z takiej pozycji, nawet jeśli to jest artysta, który powiedzmy zaczyna dopiero, żebym ja z pozycji siły na przykład kogoś traktował.
Mhm.
Raczej prezentuję różne opcje i mówię, to mi się podoba, to mi się mniej podoba, ale co ty sądzisz? I za każdym razem No właśnie to jest chyba przepis na to, że pomimo tego, że ja mam swoje jakieś rozwiązania, jakieś swoje ulubione dźwięki, po prostu otwieram się na to, co dany artysta chce powiedzieć i dzięki temu zawsze jest jakiś oryginalny zlepek w tej muzyce.
Mhm.
No a w przypadku dużych artystów, no to jakby to się samo dzieje, bo po prostu jak ktoś od 15 lat jest na rynku i wydał 4 płyty, to ma już po prostu taki w sobie taką siłę jakby i w głosie, i jakby w tym, jak słyszę muzykę, że tak naprawdę ja mogę wtedy robić, co chcę, mogę nawet przepychać swoje pomysły na siłę, a i tak jakby ten stempelek artysty, chociażby takiego jak Mrozów, zostanie.
Mhm. Mhm.
Bo to po prostu jest już nie...
Mhm.
Tego się nie da jakby rozrzedzić.
Jasne. A tak w kontekście przyszłości to jeszcze pozostaje przestrzeń na tych młodych artystów?
Ja generalnie teraz jestem rzeczywiście skupiony na swoim projekcie i na dużych takich wydawnictwach, które nadchodzą pewnie w 2026 roku. Efekty obecnej pracy będziemy słyszeć.
Mhm.
Ale tak, no jeśli się zdarzy ktoś taki, kto będzie po prostu miał czy głos, czy charyzmę, która po prostu spowoduje, że się zatrzymam i się zacznę zastanawiać, kto to, co to, jak to działa, to na pewno, no. Szczerze mówiąc też tak z takich ostatnich projektów, chociaż no teraz mamy trochę przerwę taką twórczą, ale myślę, że niedługo wrócimy do tego, no to była Liwka, która mnie totalnie po prostu na social mediach zachwycała i jeszcze wtedy nie znałem dziewczyny, aż w końcu gdzieś tam wydarzył się u niej kontrakt wtedy z Sony i zaczęliśmy też pisać od razu płytę, nie?
Mhm.
Pomimo tego, że też już całkiem sporo się w tamtym czasie działo.
Mhm. No to masz wyczucie chyba, co?
Może to jest, nie wiem, no, reaguję rzeczywiście intuicyjnie na wiele rzeczy.
Do tych młodych.
Jakby słucham po prostu tego, co mi ciało podpowiada.
Mhm. Mhm. Przed naszą rozmową, tak jak mówiłam, weszłam na klip. Nie przejmujmy się hałasami, zawsze mówimy, że mamy dodatkowych gości tutaj w studiu naszym letnim. Przejrzałam sobie klip i weszłam na komentarz, zerknęłam na komentarz taki przyjemny i fajny, że ktoś, nie wiem, czy zauważyłeś, że ktoś napisał ci, że cieszy się, że zna ciebie teraz, bo wie, że już czuje, że za te kilka lat, że tam będzie dużo się działo. Jak ty się czujesz? Na jakim ty etapie tak myślisz jesteś?
Na jakim etapie jestem? Ja jestem tak jak każdy debiutant, jeśli chodzi o wykonawcę, artystę, takiego frontmana. Jestem po 3 piosenkach profesjonalnie wydanych i tak się czuję i pozycjonuję siebie w tym samym miejscu. Może mam trochę po prostu tą wygodę, że mogę być spokojny, że coś już się udało osiągnąć jakby na tej drugiej ścieżce kariery.
Ale tak, to totalnie ja z pokorą do tego podchodzę i cieszę się z tych rzeczy, które się już i tak wydarzyły, bo z tym singlem wylądowaliśmy na okładce Alternatywnej Polski na Spotify.
Mhm.
No mega sprawa, nie?
No to jest wyróżnienie.
Jakby każdy debiutant chciałby się tam znaleźć. Ja tak samo do tego podchodziłem, sobie marzyłem o tym, żeby może się to wydarzyło. Tak się stało z tą piosenką, wiem, co z nami będzie. Także totalnie, jakby ja się cieszę teraz z każdego koncertu i totalnie jak świeżak do tego podchodzę.
Mhm. Mhm. No dobrze, no to w kontekście jeszcze kolejnych, co tam czeka jeszcze, jeśli chodzi o Twoją płytę? I czy ona gdzieś tam jest bliżej, czy dalej?
No, ona tak naprawdę jest, można powiedzieć, że w takich 90% już skończona. Ona jest już napisana, już jest na etapie miksu i masteru.
Mhm.
Z tym, że zostawiam gdzieś tą furtkę właśnie na kilka takich nowszych utworów i właśnie próby napisania czegoś teraz właśnie w tę jesień. Większość, zdecydowana większość będzie pasować do tych utworów, które już zostały pokazane, czyli jest to sytuacja lekki, zwiewny klimat vintage'owy z dużą ilością gitar i głosów
Mhm. Czyli taki lekki klimat. Mhm. No gitar, tak, gitar dużo.
i groove'u, i jakichś takich troszkę, czasami nawet, tak, no tak, linia basu <laughs> jest dla mnie istotna.
I basik też fajny był w tym ostatnim zwłaszcza. <laughs>
To jest w ogóle najfajniejsze w procesie tworzenia, jak wymyśla się na początku warstwę gdzieś tam kilku akordów, jakiś podstawowy beat i można basem zrobić po prostu totalnie coś innego z tym. W sensie zawsze bas definiuje to, czym ten utwór jest. To jest mega fajna zabawa i to zawsze podejście pierwsze podczas produkcji do tego, jak nagrywam bas, jest ekscytujące, bo nawet nie wiem, gdzie mnie palce poniosą.
Mhm.
To się jakoś czasami samo dzieje.
Mhm.
Czasami trzeba pograć z dobre półtorej godziny, 2 godziny i popróbować różnych wersji. A czasami jest tak, że ten pierwszy take po prostu jest czymś, co definiuje ten, no.
Mhm. To jest to. To zamieszczę w swoim utworze. A powiedz mi, ten vintage, to skąd taki sentyment do tych lat tam takich 70., 80.?
To jest... No myślę, że to jest kwestia po prostu tego, na czym ja się wychowywałem. No, ja zacząłem swoją drogę muzyczną od grania na gitarze, od podziwiania starych zespołów i słuchania starych płyt.
Mhm.
No w tych czasach takich jak właśnie lata 60., 70., no to muzyka gitarowa po prostu była tą najświeższą, najbardziej energetyczną, mainstreamową i najbardziej jakąś taką wzbudzającą emocje. I ja po prostu za tym tęsknię.
I zapamiętywalną chyba, bo do dziś też przecież znamy hity z tamtych lat.
No tak, ale ja mam coś takiego jak właśnie takie romantyzowanie z Woodstockiem z 69 roku, tym Woodstockiem, tym jedynym. Czasami sobie puszczam te występy.
Mhm.
Jakby był magiczny czas, po prostu przełom lat 60. i 70. był magiczny, był Wybuchem kreatywności u różnych ludzi. W tym samym czasie w Londynie płytę robili Beatlesi, a zaraz obok drzwi w drzwi Pink Floydzi. No jakby po prostu rzeczy historyczne dla muzyki rozrywkowej.
Mhm.
Więc tak naprawdę czerpię według mnie z najwspanialszych lat po prostu.
Czyli trochę stara dusza
Myślę, że tak, no można tak powiedzieć.
Leona.
Dużo było fajnych rzeczy, bogatych, bogatych muzycznie. Teraz trochę jest zwrot w stronę stricte rytmu i po prostu dynamiki i energii, to też jest super, ale te bogactwo takie muzyczne wokół tego bitu kiedyś było po prostu bardziej interesujące.
Mhm. Mhm. No też te czasy nam tak po prostu tutaj gdzieś dały też możliwość z jednej strony na to, żeby było tego więcej albo żebyśmy po prostu też mogli więcej słuchać tej muzyki.
No tak. Mhm.
No dobrze, a powiedz mi, jakieś współprace jeszcze, no to już jeszcze się szykują na płycie.
<laughs> No tak, tak.
Jeszcze będą, bo miałeś się z Wiktorem Dydułą, zaprosiłeś do jednego, do Pętliczka.
No, z Wiktorem tak, zaśpiewaliśmy Pętliczka. Świetnie się zresztą tam wkleił.
Mhm.
I ta piosenka o takim byciu Piotrusiem Panem i wiecznym dzieciakiem bardzo też pasuje do Wiktora, bo on ma w sobie taką szczerą, bardzo prawdziwą, chłopięcą jakąś taką miłość do świata.
Mhm.
To jest nieprawdopodobne. Ja mam nadzieję, że też ją nadal mam. O tym jest ta piosenka i fajnie się tam wpasował. Mam kolejnego gościa, na razie go jeszcze nie będę zdradzał, bo dopiero piosenka będzie w październiku. Ale jest to postać bardzo, bardzo fajna i bardzo kolorowa. I zobaczymy, może będzie jeszcze szansa właśnie pisząc te nowe utwory wykorzystać rzeczy, które się teraz dzieją wokół mnie, żeby być może z kimś jeszcze stworzyć jakiś duet.
Mhm. No z pewnością pojawią się. A powiedz mi, jeśli chodzi o koncerty, jak tam, no też kilka było już tego lata.
Tak, znaczy na razie to skupiamy się na takich bardziej showcase'owych, festiwalowych sytuacjach. No bo zagraliśmy na Next Festie, potem zagraliśmy właśnie tutaj w Fabryce Norblina.
Mhm.
Jutro gramy w Gdańsku na Letnich Brzmieniach i szykuje się koncert na Great September.
Mhm.
No to z takich jakby takim longiem, no powiedzmy w jakichś takich odstępstwach mamy 3 koncerty, tak mniej więcej co kilka tygodni. Wiadomo, to nie jest dużo w porównaniu do kogoś, kto gra po prostu longiem trasę, ale to są początki, uważam, że bardzo fajne. No i będziemy czekać, będziemy patrzeć, co się wydarza i może jakieś supporty się pojawią atrakcyjne.
Mhm. Być może, być może.
Hope so.
No i oczywiście trasa gdzieś może w przyszłości.
Tak, to na pewno po płycie to będziemy o tym.
No po płycie oczywiście. Ale płyta bliżej niż dalej.
Tak, tak. No płyta generalnie, jeśli chodzi o datę wydania, to podejrzewam, że to będzie dopiero przyszły rok, bo też nauczony doświadczeniem jakby innych debiutantów, z którymi współpracowałem, widzę, że trochę są takie czasy, że warto pokazywać materiał piosenka po piosence.
I opowiadać po prostu po kolei o tych piosenkach, dawać im jakby szansę na to, żeby dostały światła dziennego. A dopiero potem na sam koniec właśnie ubrać to w całość, przedstawić kolejnych kilka piosenek, też mieć szansę wybrać najfajniejsze.
Zebrać trochę społeczności też przy okazji swoich solowych.
Tak. No też platformy streamingowe trochę tak działają, że dają szansę po prostu utworom, kiedy je się pokazuje pojedynczo. No.
No mamy tę erę singlową też, nie?
Tak.
Mocno. No dobrze, no tak słucham Ciebie, Leon, i mam wrażenie, że fajnie bawisz się tą muzyką i tym, co robisz. I z dużej pasji na pewno. Więc życzyłabym, żeby tak zostało i żeby te kolejne, czekamy na kolejne hity, <laughs> ale bez presji.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Bez absolutnie presji. Czego mogłabym Ci jeszcze życzyć, powiedz?
Ja myślę, żeby... Ja sobie życzę tego.
Jesteś pracoholikiem? Potrzebujesz odpoczynku?
Ja tak i tak, i tak, ale właśnie chodzi mi o to, żeby nigdy nie stracić tego właśnie takiego dziecięcego, tej dziecięcej, tak, radości, tej intuicji po prostu, żeby nie wejść za mocno w music business, a pozostać w music.
Tej iskierki z pętliczka. To tego Ci życzę bardzo mocno.
Dziękuję.
Dziękuję Ci za spotkanie. Zapraszamy do wysłuchania, wiem, co z nami będzie i czekania, oglądania, obserwowania na mediach społecznościowych, bo na pewno nowe projekty soon.
Zapraszam. Soon, soon. Obiecuję.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki.